Podjęli się niełatwego wyzwania, uczyli się kręcenia filmów na kamerach VHS, projektowali grafiki i tworzyli muzykę na starych komputerach. Stworzyli też mural pikselowy, który można oglądać na naszym osiedlu przy ulicy Obornickiej 61. Bardzo dziękujemy pani dyrektor ośrodka, pani Izabeli Górzyńskiej, opiekunkom, no i oczywiście Wam za to zaangażowanie, za współpracę, za Waszą kreatywność. Ogromne podziękowania należą się też prowadzącym warsztatów. Byli to Rafał Szyja, C64Lover, Michał Lisiecki z Muzeum Gry i Komputerów Minionej Ery, Radek Furmanek z agencji filmowej For Soul Media i Dawid Błaszczyk Typotyp. Sprzęty, które dziś tutaj prezentujemy, były marzeniem wielu, ale własnością nielicznych. Dzisiaj wszyscy możemy na nich pograć dzięki uprzejmości Muzeum Gry i Komputerów Minionej Ery i C64Lover.
Dzień dobry, cześć. Ja opowiem co nieco o wystawie. Naszą inspiracją do stworzenia wystawy Between Art and Technology był świat cyfrowy minionej epoki, w której komputer stał się narzędziem ekspresji twórczej. I tak, na końcu wystawy na dużym ekranie mogą Państwo zobaczyć przegląd dem. Są to prace audiowizualne tworzone przez członków demosceny od lat 80. Bliżej, tutaj na ścianie po prawej stronie widzimy efekty prac na warsztatach. Są to grafiki inspirowane pixel artem. Same warsztaty i to, jak się działo, i efekty prac warsztatów muzycznych i filmowych mogą Państwo odsłuchać tam, z tamtej strony, obejrzeć i odsłuchać. Jeśli chodzi o sam pixel art i technologie cyfrowe, to również wzięła je na warsztat nasza artystka Katarzyna Rutkowska, której prace są humanistyczną interpretacją świata cyfrowego w duchu science fiction. I o samych pracach opowie coś więcej Kasia.
Dzień dobry, witam Państwa. Może tak, dziękuję bardzo za przybycie tak liczne na to ciekawe wydarzenie. Nie ukrywam, że dostałam maila z zaproszeniem, to się strasznie podekscytowałam, ponieważ sama się tym interesuję, a zainteresowanie retrogrami zaczęło się od mojego brata, który tutaj stoi po prawej stronie. To on złożył mi pierwszy komputer i on w sumie zainspirował mnie do zakupu PlayStation 1. I od tego to wszystko się zaczęło i trwa do dzisiaj dnia, bo pokazuję to w swoich pracach. Może nie są one taką czystą interpretacją tego świata cyfrowego, ale znajdują się w nich zabiegi z nim kojarzone, takie jak piksel, szum czy glitch, który jest dla mnie taką autonomiczną sztuką komputerów. Mam nadzieję, że Państwo sami się poddacie takiej zabawie i doszukiwaniu się tych motywów cyfrowych.
Chciałam bardzo podziękować za zaproszenie na tę wystawę. Pani dyrektor, Basi oraz wszystkim pracownikom, którzy za współpracę. Też musieli tutaj przybyć w tą kulturze i się zamontować. No i życzę Państwu super zabawy, bo szykuje się nam dzisiaj bardzo interesujący wieczór.
Dziękuję bardzo.
No dobrze, to już nie przedłużając, otwieramy wystawę, bawcie się, oglądajcie, grajcie, a o 19:00 zapraszamy Was na poziom 0, gdzie w sali teatralnej zagra Kadot i jego goście. Miłej zabawy.
Nie wiedziałem.